Jak zrobić miniaturkę z Fortnite'a? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku, dlatego oglądajcie film do końca. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subika z dzwonkiem. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, tak więc aby odpalić nasz program w przeglądarce wpisujemy sobie photopea.com i automatycznie jesteśmy już na stronie Photopea. Ok, więc następnie klikamy tutaj nowy projekt i w tym momencie otwiera nam się okno, w którym możemy wybrać wymiary naszego projektu. Wymiary na miniaturkę YouTube'a to 1280 na 720. Resztę zostawiamy tak jak jest i klikamy utwórz. Dobra, pierwszą rzeczą, którą teraz sobie zrobimy, będzie wgranie paczki graficznej, do której link oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Więc klikamy teraz plik, otwórz, a następnie tutaj sobie poszukam tej paczki. Ok, tu jest. I w tym momencie ta paczka nam się ładuje. Ok, już się nam załadowała. I jest to paczka graficzna, głównie opierająca się na Fortnite. Mamy tutaj różne zakładki, na przykład rendery skinów z Fortnite'a. Mamy też jakieś tutaj rzeczy w PNG i wiele, wiele więcej. Tak więc zacznijmy sobie od tego, aby poszukać tło na naszą miniaturkę. Więc klikamy sobie tutaj to oczko, aby po prostu ten folder z tymi rzeczami nam się pokazał. A następnie jak to rozwiniemy tutaj, ok, i tutaj mamy różne grafiki do po prostu naszego użytku. Jak widzicie, na przykład tutaj mamy V-Bucks Shop i to możemy sobie edytować. No na przykład tutaj mamy te fałdolce i powiedzmy, że tu chcę zmienić na 2000 fałdolców. No i nie ma z tym najmniejszego problemu. Dobra, tak więc teraz sobie schodzimy na dół i tutaj mamy coś takiego jak backgrounds. Tutaj to oczko musimy sobie włączyć, rozwinąć zakładkę, a następnie ja tutaj sobie otworzę folder clickbait, bo tutaj mamy właśnie takie fajne tła, które są często wykorzystywane w miniaturkach do Fortnite'a, więc ja sobie użyję tego tła. Także zaznaczam lewym przyciskiem myszki, następnie przeciągam i upuszczam tutaj. Ok, teraz Alt Ctrl T na klawiaturze i sobie tutaj, o, pomniejszmy to. Dobra, teraz V i mamy już nasze tło. Teraz przydałoby się trochę podkolorować, dlatego klikamy Filtr, Camera Raw, a następnie generalnie może się to wydawać trochę za jasne, ale później zobaczycie, że będzie to w miarę dobrze wyglądać. Dobra, teraz ja sobie przerzucę tutaj jedną z miniaturek za krzaka, żeby wyciąć jego postać po prostu. Więc klikamy P na klawiaturze. Mamy tutaj właśnie takie narzędzie pióro. Teraz sobie Altem i scrollem przybliżamy.
I tutaj po prostu musimy tą całą postać obrysować. Ważne, żeby tutaj wypełnienie sobie usunąć na ten xik. No i teraz tą postać sobie po prostu zaznaczamy całą wokół. I jeszcze ważna rzecz, w momencie gdybyście na przykład wyjechali gdzieś poza linię, klikacie Ctrl Z i na spokojnie dalej możecie sobie to obrysowywać. Ok, w momencie, gdy mam już obrysowaną postać, teraz muszę sobie połączyć ten ostatni punkt z pierwszym punktem, więc po prostu robię w ten sposób i tutaj łączę. I teraz tak, klikamy prawym przyciskiem myszki, a następnie Make Selection, klikamy OK. Przechodzimy sobie na tą właśnie warstwę z postacią i klikamy Ctrl J. W tym momencie to możemy sobie usunąć, klikając Delete i nasza postać jest wycięta. Jak możecie zauważyć, na przykład tutaj na tych włosach, no wygląda to trochę brzydko, więc jak to poprawić? Klikamy sobie E na klawiaturze, czyli gumka. Następnie tutaj twardość dajemy sobie na, no ja dam sobie na około 50. Rozmiar dopasowywujemy sobie kwadratowymi nawiasami. Następnie możemy tutaj sobie poprawić po prostu tam, gdzie źle przycięliśmy. No dobra, powiedzmy, że mniej więcej jest to tutaj zrobione. Generalnie nie robię tego jakoś super dokładnie. W każdym bądź razie powiedzmy, że jest w miarę ok. Dobra, więc gdy mamy naszą postać, możemy ją też delikatnie tutaj poprawić kolorystycznie. Ok, i nasza postać już jest w miarę podkoloryzowana. Teraz możemy sobie zrobić tło za tą postacią, także ponownie klikamy P na klawiaturze, a następnie robimy sobie właśnie taki oto kształt, łączymy kropki, następnie prawym przyciskiem myszki Make Selection i na nowej warstwie, którą tworzymy tutaj, ją sobie dam pod postać oczywiście, klikamy ten gradient i tutaj wybieram kolor żółty.
Przeciągam w ten sposób, może o, jakoś tak. No i dobra, teraz klikam W i gdzieś tutaj poza obszar tej miniaturki muszę kliknąć. Jak widzicie, tło jest w miarę gotowe. Klikając Alt Ctrl T i przytrzymując tutaj Shift, możemy sobie je na przykład powiększyć trochę. No i myślę, że wygląda to teraz w miarę ok. Jeszcze tutaj, o. No i dobra. Teraz kliknijmy na tą postać, a następnie prawym przyciskiem myszki i opcję mieszania. Tutaj możemy sobie dodać na przykład coś takiego jak obrys. Ten obrys na przykład dajmy na biały i rozmiar na ósemkę. Dobra, następnie cień zewnętrzny, tutaj dajmy sobie krycie na fulla, to na nakładkę, odległość na 0, rozpiętość coś około 35, no i jeszcze rozmiar na może 45. I tutaj pamiętajcie, żeby kolor dać na biały. Jak widzicie, jest taka poświata, takie rozjaśnienie. Klikamy teraz sobie OK. Swoją drogą tą postać możemy trochę powiększyć, więc Alt Ctrl T, powiększamy. Dobra, myślę, że tak jest OK, także klikamy V i teraz ponownie przechodzimy sobie do naszej paczki. To oczywiście sobie tutaj zamykamy, wyłączamy wszystko, a następnie tutaj może wejdziemy sobie w Stocks i Speed Lines. Następnie wybiorę sobie na przykład ten efekt, przerzucam go i Alt Ctrl T. Teraz musimy go zmniejszyć trochę, o, powiedzmy coś takiego. I to dać pod postać. Dobra, następnie może nakładka i krycie na 80 dajmy. Jak widzicie, mamy tutaj właśnie takie speed linesy. Dobra, tak więc skoro tło już jest gotowe, możemy zrobić ten taki kwadrat, na którym będzie się znajdował Junk Rift. Także od razu sobie wyszukajmy tutaj Junk Rift PNG. Dobra, następnie tu sobie to kopiujemy i wklejamy. Teraz sobie to ustawmy, o, powiedzmy tutaj. Następnie wracamy do tej paczki, to możemy już pozamykać wszystko. I tutaj w tym folderze szukamy sobie czegoś takiego jak Weapons in Color. I tutaj od razu mamy już taki kwadrat złoty, więc sobie go przeciągamy, upuszczamy. I ok, dam go sobie pod tego Junk Rifta. No i teraz tak, Alt Ctrl T i musimy to dopasować teraz. No i dobra. Teraz sobie szukamy kolejnych elementów, także to tutaj już zamykam. I co my tu mamy jeszcze? Na przykład red tag. O, i tutaj możemy sobie na przykład wziąć, powiedzmy, o to. Tutaj przeciągamy.
Alt, Ctrl, T, cyk, zmniejszamy to. I tutaj piszemy no, nowy na przykład, ok. Tutaj jeszcze szybko sobie zmienię kąt na 90 stopni. O, żeby to było właśnie w ten sposób. A następnie musimy kliknąć Alt, Ctrl, T i sobie to dopasować, przytrzymując Shifta. O, w ten sposób. Tutaj też to zmniejszę na 10 i wygląda to całkiem git. Także to sobie ustawiamy tutaj. Oczywiście brakuje tutaj też jakiegoś napisu, więc tutaj również z pomocą przychodzi nam właśnie ta paczka. Wchodzimy sobie teraz w Layer Styles, a następnie mamy tutaj, jak widzicie, różne layer style, różne typy po prostu napisów z Fortnite'a. Ja sobie tutaj wybiorę tą piątkę, także Ctrl C, Ctrl V, to dajemy na samą górę, Alt, Ctrl T, żeby to po prostu, żebyśmy to widzieli. Ok, a następnie tutaj wpisujemy nasz tekst. W moim przypadku będzie to OP item, wykrzyknik, Ctrl A i tutaj sobie zmniejszamy ten rozmiar. On będzie powiedzmy na 200. No i dobra, delikatnie sobie zmodyfikujemy teraz tego layer style'a, także wchodzimy w opcję mieszania, nakładka gradientu, a następnie to sobie ściągamy tutaj na środek. O, żeby jak widzicie był tutaj taki przepołowiony efekt. Tu sobie dam jeszcze ciemniejszy kolor, no coś takiego, ok. Zaznaczam ponownie napis, klikam wypaczenie, styl, łuk. Tutaj minus 10, myślę, że całkiem ok. Nawet możemy to sobie jeszcze troszeczkę zwiększyć. Ten rozmiar może jeszcze na 180. I napis tak naprawdę jest gotowy. A jak możecie zauważyć, ta miniaturka też nie robi takiego efektu wow, więc możemy sobie ją delikatnie naświetlić. Więc klikamy tutaj nową warstwę. Następnie klikamy B na klawiaturze. Tutaj oczywiście twardość 0, rozmiar wstępnie taki sobie dajmy. Wybieramy tutaj kolor żółty, o taki jaśniejszy może. I teraz naświetlamy naszą miniaturkę w ten sposób, że na przykład tutaj sobie robię kropkę, tu jakąś kropkę, nie wiem, tu na przykład. I teraz tutaj sobie zmieniam na ekran i krycie sobie dostosowywuję, coś takiego. I to właśnie powtarzam, czyli nowa warstwa, na przykład teraz sobie zrobię na tym napisie, cyk, ekran.
I wygląda to w ten sposób. Teraz dajmy sobie biały. Tutaj cyk, cyk, ekran. No i krycie sobie zmniejszamy. Dobra, możemy tu w sumie jeszcze dodać jakiś element. I w sumie już wiem jaki, a będzie to, o, strzałka. Więc wezmę sobie tą strzałkę, Ctrl-C, Ctrl-V. I ją sobie dam pod postać. Teraz Alt, Ctrl-T. Zmniejszamy sobie ją. Teraz klikamy V. I również tą strzałkę możemy sobie naświetlić. Zróbmy to na tej samej warstwie, gdzie mamy tutaj to czerwone. Ostatnią rzeczą do naświetlenia został nam tak naprawdę ten Junk Rift. Tutaj zrobimy sobie coś takiego, że damy na przykład trochę tego fioletowego, cyk, w ten sposób. I trochę na przykład niebieskiego, cyk. A następnie tutaj, idąc sobie strzałką w dół, szukamy odpowiedniego efektu, który by nas po prostu zadowalał. Dobra, tutaj światło liniowe sobie damy. Następnie to krycie troszeczkę zmniejszmy. Kolejna warstwa i tym razem dajemy sobie biały, cyk, tutaj dajemy tutaj, a następnie tutaj nakładka i krycie na powiedzmy 79. W sumie tutaj moglibyśmy dodać jeszcze coś w stylu cienia zewnętrznego, tylko że tutaj powiedzmy biały, cyk w ten sposób i tutaj nakładka. I jeszcze tutaj na tym kwadraciku dodamy sobie zwykły cień. Ok, cień również dodany. Więc to by było na tyle z tego filmu. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A w komentarzu możecie napisać, jaki poradnik chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Także siema!
You, yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I'm with you.